No cześć, witaj drogi mój widzu oraz słuchaczu. Zapraszam serdecznie. To jest pierwszy, pierwszy, pierwszy materiał, który e, nagrywam na ten podcast. Zobaczymy, jak ta forma się sprawdzi. Zabrałem Państwa w te przepiękne okoliczności przyrody. Pomyślałem, że z racji tego, że temat klimatu, zmiany, pogo- zmiany pogody jest dość istotny, więc zabrałem Was na świeże powietrze. Biorąc się za robienie tego podcastu, postanowiłem zaangażować w to trochę moich znajomych. I tak, najpierw muszę mieć jeszcze intro do tego. Całkiem możliwe, że jak będę montować ten film i go wypuszczać, już to intro będzie. Moi serdeczni koledzy nagrali gitarę i bas. To, co słyszycie na samym początku. Kamil Pluciński i Arian. Pozdrawiam serdecznie kolegów.
Co masz?
Czkawkę mam.
Jeszcze potrzebuję animacji jakiejś, bo to wypada, żeby była jakaś animacja. Patrząc na to, jak wyglądają inne podcasty. Nagrywamy właśnie w tej chwili dronem ujęcie na sam początek. Mam nadzieję, że wyjdzie fajne. Ten dźwięk, który słyszycie, to jest właśnie dron. Kolega chodzi dookoła, mam nadzieję, że nie wdepnie w kupę. I poleciał. I poleciał daleko, daleko. Z ujęciami z drona jest tak, że trzeba uważać, jak się robi wideo, bo nie można przesadzić, za dużo ich nie może być. One są bardzo ładne, te ujęcia, ale, ale nie można przesadzać. Z kolegą robiliśmy już takie ujęcia z drona tutaj, na moim pierwszym kanale, na który również zapraszam.
Sur les levants, so mi ozi petit mozu.
Kiedyś, kiedy jeszcze nie było e, nazwy podcast, zrobiłem takie trzy odcinki, nazywały się Wywiady z samym sobą, wywiady ze sobą, więc te zakusy już były.
W dalszej części programu będą Państwo mogli spotkać się z o wiele lepszymi dogodnieniami audio. Nowa technologia pozwoli nam na lepszy odbiór
Przyleciał dron. Wybaczcie, że ten film jest tak yy, krótki. Wiem, że podcasty powinny być długie, przynajmniej godzinne i myślę, że następne takie będą. Ten pierwszy jest po prostu próbą. Sprawdzam, jak to wszystko wygląda, jak się w tym wszystkim odnaleźć. Zapraszam Was serdecznie do subskrybowania tego kanału. Na Instagramie również jest profil Trochę Lepszy Podcast. No i co? I do zobaczenia w następnym.
Wybrałem się z kolegami w góry. Ja siedzę na ambonie, tutaj, a moi koledzy są tam. Już wkrótce na moim podcaście będzie wywiad z kolegą Turkiem, który doskonale zna się na przyrodzie i opowiada wspaniałe rzeczy. Stay tuned.